RIR 0, a raczej RIR Solo ponownie, odcinek 31 i dziś ponownie taki krótki odcinek. Ostatnio poruszyliśmy tematykę ram czasowych, także jeśli nie widziałeś, nie widziałaś, zapraszam na odcinek 30. I dziś poruszymy temat zmiany ćwiczeń, czyli po co zmieniać ćwiczenie, kiedy zmieniać ćwiczenie, jakie mogą się pojawić sygnały i różne aspekty z tym związane. Także pierwsze takie pytanie zasadnicze to po co w ogóle zmieniać ćwiczenie? I jeśli się zastanowimy w ogóle nad takimi podstawami, czyli sensem pojedynczego ćwiczenia, no to jeśli mamy jakieś ćwiczenie w planie, to naszym celem, założeniem jest, żeby w danym ćwiczeniu, które oferuje nam jakiś ruch odpowiednio obciążony, z odpowiednimi warunkami stabilizacji i tak dalej, to jakby upraszczając to wszystko, zależy nam na tym, żeby dostarczyć odpowiednią, najlepiej maksymalną ilość pracy dla danej partii, która w tym ćwiczeniu pracuje. Czyli przykładowo celem wyciskania na Smithie na lekkim skosie dodatnim będzie maksymalne przepracowanie klatki, czyli jakby po co wykonujemy to ćwiczenie? Chcemy dostarczyć dużo ciężkiej pracy dla klatki, szczególnie w rozciągnięciu, czyli po prostu spodziewamy się, że da nam to dobry efekt pod kątem hipertrofii, utrzymania masy mięśniowej, czy też wzrostu siły w tym ćwiczeniu. I po co mielibyśmy w ogóle zmieniać ćwiczenie, skoro na papierze jest ono tak świetne, czy mamy dobre ustawienie, stabilizację, opór, tor ruchu, wszystko się zgadza, to to ćwiczenie moglibyśmy wykonywać do końca życia, ale no właśnie, nie zawsze tak jest i często przychodzi moment, kiedy musimy zmienić dane ćwiczenie, bo po prostu po długim czasie jego wykonywania nie jesteśmy w stanie w żaden sposób go progresować. Im wyższe twoje zaawansowanie, to tym też takie sytuacje będą częstsze. O ile znajdą się osoby, które są w stanie progresować w nieskończoność, korzystając z talerzy ćwierć kilograma czy różnych tego typu dodatków. Na przykład Jordan Peters, też koszulka dzisiaj zobowiązuje, ale musimy też brać pod uwagę to, w jakich ćwiczeniach on tak progresuje, ponieważ o ile w przypadku leg pressa czy różnych maszyn Prime, gdzie możemy też zmieniać opór i progresja wygląda zupełnie inaczej, to na przykład w przypadku właśnie wspomnianego wyciskania na Smithie może przyjść realna stagnacja i nie jesteś w stanie w żaden sposób tego ćwiczenia progresować. Kiedy zmienić takie ćwiczenie, jakie mogą sygnały pojawić się? Z doświadczenia i też z obserwacji innych trenerów, zawodników widzę, że takim dobrym sposobem na ocenę, czy dane ćwiczenie już nadaje się do wymiany, jest zasada trzech ostrzeżeń. To znaczy, jeśli jakieś ćwiczenie wykonujesz już naprawdę długo, i nie zmieniając techniki, kontroli, tempa ruchu przez 3 kolejne treningi nie jesteś w stanie w żaden sposób go sprogresować, to prawdopodobnie jest to czas, w którym warto to ćwiczenie zmienić. I jeśli chodzi o samą zamianę, no właśnie, jak w ogóle to ćwiczenie zmienić, na co zwracać uwagę. I pod kątem zmiany ćwiczenia patrzymy na następujące kwestie. Po pierwsze, jeśli mamy już ten akurat na oku Smith, czyli wyciskanie na lekkim skosie dodatnim, to patrząc na sam ruch, co chcemy uzyskać? Zależy nam na mniej więcej, tutaj upraszczając, takim ruchu ramienia. Czyli coś takiego chcemy odwzorować z innym sprzętem. Może to być maszyna, hammer, nawet hantle, nawet niekiedy inny Smith po prostu dla samego aspektu psychicznego, ale zależy nam na odwzorowaniu bardzo podobnego ruchu, niekoniecznie identycznego 1 do 1 i tak preferencyjnie, żeby też opór był podobny, czyli jeśli w przypadku Smitha mieliśmy mocne obciążenie rozciągnięcia, no to fajnie, jeśli ten zamiennik, odpowiednik tego ćwiczenia też podobny opór by miał. Jeśli sobie patrzymy też na sam ruch, to możemy w niektórych wyciskaniach, maszynach do wyciskań, mamy sytuację, w której ramiona schodzą się do środka. W przypadku Smitha tego nie mamy, ale jeśli na przykład wykonujesz to ćwiczenie długi czas i akurat na siłowni na przykład jakimś cudem wprowadzili wyciskanie poziomem flex leverage, gdzie mamy idealnie płynny ruch i ramiona maszyny schodzą się do środka, to mimo że teoretycznie jest to wyciskanie bardziej poziome, czyli nie mamy tego aspektu lekkiego skosu dodatniego, co na przykład pozwoli nam mocniej zaangażować górną tą obojczykową część klatki, co dla wielu osób będzie najbardziej pożądane, to mimo wszystko zmieniając na właśnie wspomniane wyciskanie, przykładowo flex leverage, jesteśmy w stanie progresować przez długi czas, ponieważ wprowadzamy nowe ćwiczenie z innymi warunkami stabilizacji, oporu, czy samego właśnie ruchu, nawet niekiedy zakresu ruchu, bo to też może się różnić. Także pod kątem samego ruchu, oporu, czyli w którym momencie dane ćwiczenie, dany ruch jest najtrudniejszy. W wielu wyciskaniach zależy nam na tym, żeby najtrudniejszy był początek w mocnym rozciągnięciu i żeby ten opór stopniowo spadał wraz po prostu ze zbliżaniem bicepsów do siebie. Jeśli chodzi o stabilizację, no to też zależy nam jednak na tym, żeby ćwiczenie, które wybierzemy zamiast obecnego ćwiczenia, miało podobne warunki stabilizacyjne, a raczej wymagania stabilizacyjne, to znaczy, żebyśmy nie musieli nagle walczyć o utrzymanie pozycji. Różne tutaj są aspekty, przykładowo jeśli na przykład zmieniamy ćwiczenie wchodząc w zaawansowany etap redukcji, to będzie nam zależało na zmianie ćwiczeń bardziej złożonych, z większymi wymaganiami stabilizacyjnymi, na przykład wyciskanie sztangi czy hantli na skosie dodatnim, na przykład na wyciskanie na Smithie czy hammerze na podobnym skosie.
To w przypadku wejścia w okres budowy, na przykład załóżmy jesteśmy 10-12 tygodni po zawodach i już rozpędzamy okres masowy, nasza masa jest wyższa, mamy lepsze warunki do wykonywania ćwiczeń na wolnych ciężarach, to wtedy możemy zmienić ćwiczenie na takie, w których te wymagania stabilizacyjne są większe, czyli przykładowo wyciskanie na maszynie możemy zmienić na wyciskanie hantli na lekkim skosie dodatnim i progresować je przez długi czas okresu budowy. Także sam aspekt zamiany ćwiczenia zależy od tego, w jakim okresie się obecnie znajdujemy i jaki mamy plan na poszczególne tygodnie. Dlatego to się wszystko łączy i często też nie lubię sytuacji, w której, znaczy nie lubię, kiedy ktoś zgłasza się po sam plan treningowy, to w zdecydowanej większości przypadków po prostu mówię, że nie pracujemy w ten sposób, ponieważ programując sam plan, nie mając wpływu na resztę aspektów, na resztę czynników, na sam status kalorii, nadwyżka, deficyt, w którą stronę będzie zmierzała waga, jaki mamy poziom stresu, snu, regeneracji, wszystkiego, to nie jesteśmy w stanie tego tak dobrze skontrolować, dlatego to są takie rady tutaj ogólne, ale żeby to bezpośrednio dostosować na przykład do ciebie, no to już trzeba znać cały kontekst sytuacji, także tutaj różne czynniki mają na to wpływ i zakładamy sytuację, że doszliśmy do wniosku, że musimy to ćwiczenie zmienić, ponieważ ewidentnie nie jesteśmy w stanie w żaden sposób go progresować. Co więcej, inne ćwiczenia w planie jesteśmy w stanie progresować. Po prostu to jedno wyciskanie za nic po prostu nie jesteśmy w stanie już tam ciężaru ani powtórzeń zwiększyć. Przychodzi moment, w którym stwierdzamy, dobra, koniec tego, bo marnuję progres, który po prostu mogłabym w tym momencie wykonywać. Zmieniamy to wyciskanie na Smithie na wyciskanie na hammerze na lekkim skosie dodatnim. Co się teraz dzieje? Po pierwsze, mamy ćwiczenie nowe. Albo nowe w znaczeniu, że nigdy go nie wykonywałeś, nie wykonywałaś, albo nowe w znaczeniu, niby już to robiłem, ale 5 lat temu i nie do końca pamiętam ten ruch. To wprowadzając to ćwiczenie, musimy sobie zdać sprawę, że na początku wchodzi w grę etap nauki danego ruchu. Nie chodzi o to, że nie jesteś w stanie nagle wyciskać na hammerze, no bo w końcu to maszyna, to przecież ruch jest już wytyczony i tak dalej, ale dalej mamy etap nauki, żeby maksymalnie tą serię wykorzystać i żeby dojść do sytuacji, w której faktycznie jedna seria na tym nowym ćwiczeniu ilością pracy odpowiada jednej serii roboczej z poprzedniego ćwiczenia, ponieważ jeśli ten Smith wykonywałaś już 2 lata, to prawdopodobnie jeśli było to utrzymane pod kontrolą, było to wykonane dość dobrze i faktycznie było dużą ilość pracy można osiągnąć w tej jednej serii. Jeśli wchodzimy na ćwiczenie nowe, z automatu nie jest to twoja wina, po prostu z automatu nie jesteśmy w stanie aż tyle pracy w wielu przypadkach osiągnąć. Niekiedy wystarczy jeden, dwa treningi, w niektórych przypadkach będzie nieco dłużej, ale mimo wszystko musimy brać pod uwagę i co nam to może jakby dać jako wskazówkę, że na przykład okres czy do wprowadzania devolume, czy na przykład wejścia na utrzymanie, jakiejkolwiek zmiany innego etapu może być korzystny na właśnie wprowadzenie nowego ćwiczenia zmiany, ponieważ jakby z góry zakładamy, że te serie będą nieco lżejsze na początku, ponieważ nie jesteśmy po prostu ich tak daleko w stanie doprowadzić. Także to jest pierwsza kwestia. I jeśli chodzi o sam etap nauki, możemy tutaj wydzielić takie dwa właściwie okresy, dwa etapy. Pierwszy to będzie faza adaptacji, w cudzysłowie, to znaczy faza takiej adaptacji, ale do samego ruchu, do ćwiczenia, do tego, jak się czujemy w danej pozycji, w danym ruchu, ewentualnie, żeby sobie, to jest jeszcze czas, w którym możemy na przykład dopasować wysokość siedzenia, sprawdzić jedną opcję, drugą, szerokość chwytu, po prostu znaleźć idealne dla nas ustawienie, kontrolę, w jakim stanie jesteśmy ruch wykonać i potem wchodzimy w etap tej właściwej adaptacji, to znaczy dostarczamy jakąś ilość bodźca, narasta zmęczenie, w tym czasie nasze zdolności do wykonania tego samego wysiłku, czyli tego samego ćwiczenia spadają. Dajemy odpowiedni czas na regenerację, nigdy nie wiem, w którą stronę prowadzić rękę, bo na ekranie potem to się odbija. Dajemy czas na regenerację, w dowolną stronę teraz machnę. I potem, jeśli się odpowiednio zregenerujemy, to te nasze zdolności wysiłkowe wchodzą na wyższy poziom, to znaczy byłeś w stanie wykonać 6 ruchów, teraz jesteś w stanie wykonać 8 ruchów. I żeby ponownie te adaptacje zaszły, no to musimy wykonać tak samo ciężką serię, czyli wcześniej wystarczyło wykonać 6 ruchów, to był upadek i te adaptacje zachodzą. Teraz jeśli byś wykonała 6 ruchów, no to nie do końca, niby to jest dalej ciężkie, ale też jednocześnie nie uderzamy w ten sufit naszych możliwości. Także wtedy walczysz, udało ci się zrobić 8 powtórzeń i znowu wchodzimy w taki cykl cały czas, czyli mamy bodziec, narasta zmęczenie, potem się regenerujemy i wracamy silniejsi, także tak zachodzi progres, to jest bardziej jakby taki skutek uboczny tego, że cały czas możliwie ciężkie na dany dzień, na dane możliwości serie wykonujemy. Jeśli chodzi o aspekty też zmiany pojedynczego ćwiczenia, czy może zmiany planu, często schemat planu może być wykorzystywany naprawdę bardzo długi czas, ponieważ schemat planu, nasz split treningowy, priorytet, rozkład objętości zależy od tego, jakie są nasze potrzeby sylwetki, jakie są nasze cele. I w większości przypadków te rzeczy zmieniają się naprawdę rzadko. To znaczy, jeśli masz na przykład słabsze nogi, no to nie jest tak, że za 2 miesiące ten priorytet się zmieni. Raczej to jest kwestia lat. Dlatego też ogólne takie założenia planu treningowego przez naprawdę wiele lat mogą być niezmienne. A co się będzie zmieniać? Delikatnie rozkład samej objętości, ale przede wszystkim pojedyncze ćwiczenia, które okażą się problematyczne, których nie jesteś w stanie progresować. Wiele ćwiczeń jest takich, które możemy wykonywać w nieskończoność na zmianę. Na przykład załóżmy, że masz jedną wersję wznosu w bok na tydzień, wykonujesz hantle kilkanaście tygodni, nawet wiele miesięcy. Przychodzi moment, w którym nie jesteś w stanie już w żaden sposób tego sprogresować, zmieniasz na wznosy na wyciągu. I te dwa ćwiczenia na zmianę po prostu można w nieskończoność cisnąć. Podobnie w przypadku wyciskań, Naprawdę jest tyle różnych wersji, czyli nie zmieniając samego planu, a zmieniając po prostu poszczególne ćwiczenia w momencie, kiedy stają się one problematyczne, można pozwolić zachować cały jakby ogólny szkielet całej filozofii treningowej programowania i po prostu wymieniać to, co akurat potrzebuje być zmienione. Jeśli chodzi o zmiany w obrębie ćwiczenia, bez zmiany ćwiczenia, o co chodzi, to jakoś dziwnie brzmi, już tłumaczę, może być sytuacja, w której samo ćwiczenie jest dobre lub nie mamy możliwości zmiany go na coś innego. Na przykład wykonujesz wyprosty na maszynie, ale pracujesz już na całej szafie, nie ma żadnej innej maszyny na wyprosty. No to mamy szereg strategii, których celem jest utrudnienie, wystarczające utrudnienie wykonania tej serii, żeby dalej móc progresować, a raczej, co właśnie powiedziałem przy sformułowaniu, że progres to niejako skutek uboczny, przy tym, żeby możliwie ciężkie serie cały czas wykonywać. I jeśli chodzi o te zmiany w obrębie ćwiczenia, znaczy mamy ćwiczenie, jesteśmy w stanie progresować, nie zmieniamy ćwiczenia, ale zmieniamy coś w obrębie jego. Przykładowo restandaryzacja, czyli jakieś ćwiczenie już wykonujesz długi czas, czujesz, że ta kontrola, tempo ruchu, może nawet zakres nie wyglądają tak dobrze jak w pierwszym tygodniu planu, to dobrym rozwiązaniem może być zejść z ciężaru, wykonać maksymalnie dokładną serię w danym zakresie powtórzeń. Po prostu przykładowo wykonywałeś serię na 100 kg, dajesz 80 i wyobrażasz sobie, że 80 kg to jest maksymalny ciężar, jaki jest dostępny na siłowni i z tych 80 kg musisz wykonać maksymalnie dokładną serię w danym zakresie powtórzeń. Oczywiście nie skupiamy się tutaj na tym, żeby jedno powtórzenie wykonywać 50 sekund z maksymalnym czuciem mięśniowym, nie o to chodzi, ale wiadomo tutaj w granicach rozsądku. Także jest to pierwsza metoda, czyli restandaryzacja, schodzimy z ciężaru, wprowadzamy nową jakość wykonania, żeby ponownie progresować prawdopodobnie do tego samego muru, do tego samego ciężaru stagnacji, może nawet trochę dalej, ale progresować na nowo, czyli po prostu dalej jesteśmy w stanie sukcesywnie z tygodnia na tydzień zwiększać ilość ciężkiej pracy w danym ćwiczeniu. Inny aspekt, zmiana ćwiczenia obustronnego na jednostronne. Przykładowo, jeśli wyprosty na czwórki, uginanie na dwójki jest już po prostu za lekkie, to w tym przypadku wykonanie wersji jednonóż pozwoli nam na dalszą progresję. Tutaj raczej byłbym trochę tak konserwatywny przy dobieraniu ciężaru, to znaczy raczej skupiłbym się na nawet za małym ciężarze na początku i maksymalnej kontroli, tempie i tak dalej, żeby stopniowo po prostu to zwiększać i progresować przez dłuższy czas i zwrócić też uwagę na ewentualny jakiś dyskomfort związany z wykonaniem tej strony dalszej, czyli przykładowo jeśli masz szaf maszynę do wyprostów, szafa z ciężarem jest po prawej, to czasami wykonanie na lewą nogę może wywoływać jakiś dyskomfort, ponieważ jednak to jest dalej od samej osi obrotu maszyny. Tak zauważyłem, że w wielu przypadkach może to powodować jakiś problem z kolanem, także zwróć na to uwagę. I w przypadku uginania podudzi siedząc, żeby jakoś znaleźć miejsce, gdzie tą drugą nogę można ustawić, żeby faktycznie w tym wersji jednonóż to progresować. Inny aspekt, pauzy, wprowadzenie pauz w końcowych momentach ruchu, czyli na przykład w rozciągnięciu i dopięciu, zależnie też od oporu, bo niekiedy w dopięciu niekoniecznie to ma sens, może nam to ćwiczenie utrudnić, zmienić punkt odniesienia, ponieważ jeśli wykonujesz wyciskanie bez pauz, nagle dasz pauzy, prawdopodobnie musisz zejść z ciężaru. Schodzimy z ciężaru, mamy nowy punkt odniesienia, bo ciężar jest dla nas dlatego istotny, żebyśmy wiedzieli, czy z czasem stajemy się lepsi. Nie chodzi o samą bezwzględną wartość, także to wtedy można tak wykorzystać. Czy zmiany w tempie, oczywiście nie chodzi nam o to, żeby przez 30 sekund wykonywać jedno powtórzenie, ale po prostu niekiedy samo zwolnienie ruchu, większa kontrola pozwoli nam wyciągnąć więcej pracy, zejść trochę z ciężaru i na nowo progresować w obrębie danego ćwiczenia. Taki jeszcze też błahy przykład, niekiedy nawet w przypadku ćwiczeń jak wyprosty na triceps, wznosy w bok na wyciągu, po prostu zmiana wyciągu na inny. Nie chodzi na to, że identyczna brama i identyczna brama w innej części siłowni, tylko po prostu, choć to też może się sprawdzić, choć po prostu podobny wyciąg, jeśli zazwyczaj na siłowniach są różnego rodzaju bramy czy wyciągi, to po prostu w miarę możliwości, jeśli jesteśmy w stanie ustawić taką samą wysokość wyciągu na innej lince z nieco innym ciężarem, może to być pomocne też, żeby psychicznie przełamać po prostu jakąś taką stagnację. Inne też liczby są, więc nie wpływa to tak podświadomie na jakąś taką presję przed serią, także jak widzisz, jest sporo różnych strategii i aspektów związanych ze zmianą ćwiczeń. Daj znać, czy okazało się to pomocne i do usłyszenia za tydzień w kolejnym odcinku. Na razie.